No hejka widzowie, Baltazron z tej strony. Bardzo miło mi jest was powitać na moim kanale i dzisiaj przychodzę z czymś świeższym, czymś ciekawszym, czymś, czego tak naprawdę na polskiej scenie gier hack and slash jeszcze nie widziano. To znaczy z maturą podstawową z gier hack and slash. Uwaga widzowie, event odbędzie się już siódmego maja o godzinie dwudziestej pierwszej. Do eventu zaproszeni zostali Darthian, Kondyss, Piotr Maciejczak, Loanel, Pidzam, DDras, Kurier, Jointer, Ovvy oraz Prozu. Wystosowałem jeszcze jedno zaproszenie, natomiast to była jedyna osoba, która mi nie odpowiedziała, mianowicie do mojego ojca Kiszaka, albo brata. Natomiast Kiszak mi nie odpisał. Mam nadzieję, Kiszaczku, że jeśli to oglądasz, żebyś wziął udział. Na mailu masz wszystkie szczegóły. No i widzowie, na czym ten event będzie polegał? Chłopaki będą miały dziewięćdziesiąt minut na rozwiązanie arkusza maturalnego, którego im przygotowałem. I będzie to arkusz składający się z różnych pytań. Będą to pytania czy to z Diablo dwa, czy to z Diablo trzy, Diablo cztery, Path of Exile jeden, P O E dwa oraz jeszcze kilku innych mniejszych hack and slashy. Pytania najczęściej będą w formacie A B C D, ewentualnie prawda, fałsz. Nie będzie praktycznie nigdy trzeba pisać. Będzie kilka zadań, z czego na pewno zadanie pierwsze, w którym będzie trzeba coś policzyć. Natomiast będzie to matematyka fundamentalna. I zaraz jak przejdziemy do zasad, omówimy, z czego gracze mogą korzystać, a z czego nie. Tak naprawdę cały format mam nadzieję, że zamknie się w dwudziestu pięciu pytaniach, tak żeby twórcy też mieli pewien luz i nie musieli tych pytań albo speedrunować, albo żeby po prostu dla ciebie, widzu, nie wydawało się to nudne. Bardzo serdecznie, widzu, zapraszam, żeby już w tą środę, siódmego maja o godzinie dwudziestej pierwszej do któregoś z tych chłopaków wejść, najlepiej do wszystkich, żeby przeglądać, jak chłopakom idzie, natomiast nie podpowiadać, ponieważ teraz jeśli chodzi o zasady, i to będzie głównie kierowane do twórców, którzy biorą udział w tym turnieju, to znaczy mamy dziewięćdziesiąt minut na rozwiązanie tego arkusza. Musicie, drodzy twórcy, mieć timer ustawiony od dziewięćdziesięciu odliczający w dół. Jestem prawie pewien, że wszyscy wyrobicie się przed czasem. Jest to dla mnie niemożliwe. Ten ta-, timer jest tak naprawdę ustawiony tylko po to, żeby był w tle i żeby jakieś cyferki się odliczały. Druga zasada. Po konsultacji z jednym z uczestników doszedłem faktycznie do wniosku, że nie możemy korzystać z czatu. Byłoby to niesprawiedliwe, a same pytania wam po prostu nie sprawiałyby przyjemności. I w tym momencie po prostu, kiedy będziecie rozwiązywać mój arkusz, no w ramach swojej własnej uczciwości starajcie się po prostu na czat. Nie to, że nie patrzeć, ale po prostu nie zwracać uwagi na odpowiedzi. Może ewentualnie zastosować jakąś moderację. Trzecia zasada, która będzie dosyć mocno piętnowana, ponieważ bardzo was prosiłbym, żebyście nie korzystali ze sztucznej inteligencji. Tak naprawdę wszystkie te pytania, niektóre testowałem, po wrzuceniu do czatu G P T po prostu dostajecie odpowiedź w jednej linijce. Wolałbym, że jednak po prostu to była wasza matura i nawet jeśli czegoś nie umiecie rozwiązać, to po prostu nie zaznaczajcie albo zaznaczcie odpowiedź i będzie ewentualnie błędna. Czwarta zasada, to znaczy można korzystać z kalkulatora i co najmniej w dwóch zadaniach ten kalkulator się przyda. Powiem więcej, W zadaniu numer trzy kalkulator tak naprawdę jest niezbędny, ale to zobaczycie dlaczego. Reszta pytań będą to pytania tak naprawdę z waszej własnej wiedzy na temat gier hack and slash i prawie nigdy nie będą od z pytaniami, które musicie wykuć coś na blachę. Choć oczywiście i takie się znajdą, ponieważ to ma odzwierciedlać typowy, wadliwy system maturalny. I ostatnia zasada, numer pięć. W momencie, kiedy ukończycie rozwiązywanie arkusza, podsyłacie P D F a do mnie. Ja go sprawdzam i w momencie, w którym będę miał już wszystkie wyniki, tworzę Excela, w którym przygotuję zestawienie wyników, sprawdzimy, kto zdał, kto nie, oraz na moim kanale pojawi się rozwiązanie tych zadań, bo spodziewam się, że będą takie, że może nie rozwiązać ich nikt, a może na przykład rozwiążą, rozwiążą wszyscy. Bawcie się, cieszcie się razem z nimi. No i widzowie, jeszcze raz przypominam, siódmego maja o godzinie dwudziestej pierwszej event będzie miał miejsce. Zapraszam do chłopaków, oglądajcie ich streamy, najlepiej więcej niż jeden, ponieważ będziecie wtedy mieli porównanie, jak kto sobie radzi. No i oczywiście napiszcie też w komentarzu, co o takim materiale sądzicie. Ja jestem Baltazron i zapraszam, ponieważ żeby, o właśnie, ponieważ żeby materiał zgadzał się czasowo i to nie był jakiś trzyminutowy szorcik, no to postanowiłem jeszcze zrobić omówienie uczestników z krótkim montażem. Także widzowie, ja byłem Baltazron i teraz tak naprawdę oficjalne zaproszenie dla chłopaków. Trzymajcie się, miłego, widzimy się w środę o dwudziestej pierwszej. Pa, pa! Ponieważ chciałbym, żeby ten materiał miał formę zaproszenia oficjalnego, to pozwolę sobie wymienić moich wspaniałych uczestników, twórców, do których oczywiście widzowie wszystkie odpowiednie linki znajdziecie w opisie. I muszę jeszcze dodać, że na miniaturce, którą może kliknęliście, może nie, nie zmieścili mi się wszyscy uczestnicy, to rozpocznę od tych trzech, którzy albo nie miałem jak ich zdjęcia znaleźć, albo po prostu swojego wizerunku w sieci nie umieścili. Uczestnik pierwszy, Ovvy, jeden z najbardziej doświadczonych twórców hack and slash na polskim Twitchu, specjalista od spraw minionów i grania w trybie śmierci permanentnej. Gracz, który na plaży w Path of Exile jeden był częściej niż ty, drogi widzu, w kościele. Jednocześnie za dnia przybierający maskę znanego w Polsce owocu drzewa z rodziny bukowatych. Jointer, całkowite przeciwieństwo Owiego. Jointer to człowiek, którego można opisać jednym słowem. Szybkość.
Okay, here we go. Focus. Speed. I am speed.
Magister w zoomowaniu gry. Najprawdopodobniej zobaczysz go grającym jednym z bow buildów, bo tylko one są w stanie dostarczyć taki rozpierdol przy zerowej defensywie. Dodatkowo można powiedzieć, że Jointer posiada więcej mirrorów niż ty neuronów, drogi widzu. Loanel, twórca, który spokojnie mógłby zostać nazwany recenzentem problemów.
Na jego kanale wielokrotnie możemy usłyszeć kosmicznie ciekawe przemyślenia dotyczące gier komputerowych, w tym Path of Exile dwa albo Diablo cztery, gracz wojowników oraz innych czołgów, znany z określenia Path of Exile jako
Path of Exile dwa, Path of Exile dwa, Path of Exile dwa.
Path, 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 of, exile, path, of, exile, path, path.
Path of Exile dwa.
Kolejny, Piotr Maciejczak, wielki twórca, który znany jest z tego, że ma bujne włosy oraz utożsamia się z popularną rasą psów Chiba, założyciel Polskiej Ligi Hardcore, gdzie do wygrania są miliardy koron islandzkich, gracz hardcore oraz miłośnik umierania w głupie sposoby.
Co ja odjebałem? Co ja odjebałem? Nie wierzę. Nie ogarn... Kurwa, nie wierzę.
DDras, twórca, który swoimi materiałami stworzył nowe pokolenie graczy Path of Exile. Można powiedzieć, że jego misją jest to, abyś ty, widzu, zrozumiał, co się w tych grach dzieje. Jego poradniki zachęcają młodzików do gry, w tym i mnie. Kondyss, progracz Diablo cztery oraz Diablo trzy, znany z fanatycznego upodobania wojownikami. Dodatkowo, ze względu na jego bujną, podkreślam bujną fryzurę, Kondyss dorabia sobie jako lustro w bogatej rezydencji właścicieli Activision Blizzard.
To robimy full kamerkę. Czaty! Ale mi za kola wyjęła.
Posiadacz wielu rekordów, w tym speedrunnerskich w trybie hardcore, Darthian. Sądząc po niku, to raczej ciemna strona mocy. Jedyny spośród zacnego gremium, który zna grę od podszewki. Programista, youtuber, a w dodatku Lord Sithów. Czego potrzebujesz więcej? Na jego kanale wielokrotnie możemy posłuchać o ciekawych przemyśleniach osoby raczej nie aspirującej do zostania prosem, tylko zwykłego, pięknego polskiego casuala. Kurier, miłośnik wyzwań w trybie śmierci ostatecznej. Gracz, który robi to, co kocha, a kocha zakładać nowe postaci. Więc jego główną misją jest to, aby pokazać ci, widzu, że nieśmiertelność w Path of Exile jeden nie istnieje.
Overwhelm.
Znany również z tego, że od pierwszego wejrzenia zakochał się w Path of Exile dwa. Pidzam. Skoro innych uczestników można nazwać graczami, to Pidzama można nazwać dziadkiem tych gier. Twórca wielu buildów i potężnych rozkmin, miłośnik inhalacji papierosem elektronicznym i posiadacz gęstego owłosienia, które niestety ucieka mu w stronę szyi. Prowadzący podcasty Shapecast, które są zrzeszeniem wyżej wymienionych uczestników, aby wyrazić opinię na tematy gier, które ci gracze kochają. Prozu. Twórca, który zrozumiał, że content lifestyle'owy jest dla lamusów i przerzucił się na jedyny słuszny, to znaczy gry hack and slash. Grafik, który tworzy wybitne rysunki. Jego największą siłą są miniaturki oraz głos lektora. Twórca wielu ciekawych rozwiązań w Path of Exile dwa oraz tego.
Oraz ja, drogi widzu, Baltazron, świeżak, osoba, która przygotowała ten materiał. No hejka widzowie, na tysiąc subów skaczemy do basenu z kulkami. No, widzowie, mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawili. Drodzy twórcy, którzy to oglądacie, jeszcze raz zachęcam, żebyście czerpali po prostu z tego przyjemność. Jeśli jakieś pytanie wam nie będzie siadało, to trudno. Mam nadzieję, że content się sprawdzi. Mam nadzieję, że widzowie to docenią, że widzowie to obejrzą. Ja jestem Baltazron. Trzymajcie się, chłopaki. Życzę wam dobrego dnia. No i co widzowie, pierdolnijcie subka u mnie. U tamtych też walnijcie, ale u mnie na początku zadbajcie o to. Trzymajcie się, miłego dnia wam życzę. Pa, pa.